Ale nie wiem, czy w tym roku.
Idealnie. Dzięki.
Wiesz dlaczego ty mówiłeś przeze mnie? To nie przeze mnie.
Okej.
Mama, ja...
A ty, a ty kupiłaś węża. Brudny róż.
Brudne? Już. Mhm. E, a ja chcę coś zrobić. Oj.
Chodź. W którą stronę? Tu. <laughs> Elias jak zawsze bez, bez koszuli. Tak, tutaj na górze było nasze okno.
A ja jestem dzisiaj na zielonym.
Dzisiaj na zielony jesteś.
Tu, tu.
W drodze powrotnej do Łodzi zrobiliśmy małą przerwę w Warszawie na zjedzenie obiadu.
Smacznie.
Naprawdę?
Mama, mama, ja
Просто потом меняется.
Mama, co ma?
Trzeba więcej sosu.
Raz.
I jezioro.
Słuchajcie, pierwszy raz próbowaliśmy ostrygi. Smakują jak co Maja? Jak grzyby w occie, tak? Cześć wszystkim! Słuchajcie, nareszcie, nareszcie zaczynamy tego vloga z budowy. Nie, już prawie nie z budowy.
Z Polsce, z naszej ziemi, z nasza miłość.
Co? Słuchajcie, Mesio tak bardzo tęsknił po prostu za łodzią, po prostu już nie mógł się doczekać, jak <laughs> wrócimy. E, Za chwilę wam e, pokażemy, jakie tam są zmiany, ponieważ zmiany na pewno są bardzo duże.
Będzie zaskoczona.
Tak, ja? Jeszcze nie widziałam.
Tak, ja byłem.
Życzymy wszystkim miłego dnia.
I pokażę wam nasza zmianę.
Zostańcie z nami. Idziemy. Jestem mega ciekawa.
Zapraszamy, zapraszamy. Nie wiem, co to jest ten, tej e, płytki.
Tu nic. Nie wiem, co to jest. A może tu, y, stolarz chyba zostawił.
A nie, to parapety. Dlaczego oni nie sadzili?
Nie, <laughs> nie sadziki. E, Nie wiem. Nie montowali parapetów? Przecież od dawna już y, dotarły, nie?
Tak.
Dziwne to jest. Dobra, idziemy.
Raz, dwa, trzy.
Idziemy, idziemy. Jestem ciekawa, co ja tu zobaczę. Tu?
Nic nie robi.
Tutaj. O!
Tu jest zmiana.
O!
Tu jest zmiana.
O, ale fajnie! O, nawet piekarnik już jest zamontowany.
Tak.
I mamy też, e, poczekaj, jak to się nazywa?
Piekarnik.
To jest nie wentylacja, zapomniałam.
Wentylacja.
Piszcie w komentarzach, kto pamięta, jak...
Okap, okap.
Okop, o właśnie, dobra, już nie, możecie nie pisać. O, ale fajnie, czyli czekamy już tylko na blaty, tak?
Tutaj zlew.
Tu będzie zlew, tak. Ale fajnie.
Ale zmywarka gdzie jest?
Się cieszę bardzo. Zmywarka tutaj, tutaj. Tu jest, przecież widać, że tu będzie zmywarka.
Hmm?
Czy tu? Może i...
Nie, mo- już montowana.
No o to mi chodziło, bo ja szukałem.
Ale fajnie! Naprawdę! Ekstra! Ale fajnie, tak się cieszę. Witamy w naszej kuchni. Już prawie, prawie gotowej. Słuchajcie, teraz jak się przypatrzyłam tak, no to widzę, że jednak e, w kuchni jeszcze jest dużo e, rzeczy do zrobienia. A myślałam, że już będziemy mieli gotową kuchnię i będziemy mogli już zamontować blaty. Idziemy jeszcze do łazienki. Tam też są zmiany. Nieduże, ale są. Na dole jest trochę więcej tych zmian. Tu mamy, słuchajcie, zamontowaną toaletę, bidetka i tu mamy prysznic. Tu w bawialni leżą parapety, też niestety nie zostały zamontowane pod naszą nieobecność, chociaż <laughs> miały być zamontowane. Z jednej strony się cieszę, że chociaż coś tutaj się działo, a z drugiej strony, no to słuchajcie, stolarz ma ponadmiesięczne opóźnienie i miał ogólnie jeszcze w em, pokoju zabaw e, zamontować szafy i tak dalej, i sceny jeszcze, a tego nie zrobił i kuchnia w sumie też nie jest gotowa i liczyliśmy na to, że może uda nam się już powoli przeprowadzać, ponieważ jak jest gotowa łazienka i kuchnia, no to jakby już jest luksus, tak? A szafy, no to tak powoli. A tutaj wychodzi na to, że kuchni nie mamy, e, łazienka tam na górze też, e, zaraz Wam pokażę, e, nie jest w takim stanie jakby, e, z którego można korzystać. Z tego dobrego ściany e, mamy pomalowane. <laughs> Elek- Do elektryka nie możemy się dodzwonić. Idziemy na górę. Schody nas cieszą. E, idziemy na górę, pokażę Wam łazienkę na górze. E, tutaj wanna jak stała, tak i stoi. No i nikt, nikt tego nie ruszy. Mamy bidet, toaletę. Zaraz sprawdzimy, czy tutaj woda leci, czy nie. Nie, nie leci. I na tym niestety koniec naszych zmian, chociaż miało być troszeczkę inaczej.
Padła na kamerę.
Słuchajcie, rozmawiamy tutaj z naszą Edytką. Opowiadam jej, że jestem po prostu załamana. Edytko, co mam robić? Stolarz e, zrobił nam ponadmiesięczne w sumie opóźnienie, nie? Naprawdę, przecież obiecał, że pod koniec e, lipca. Tak, że wszystko zam...
Tak, tak.
Ale wszystko miało być, a tu nawet pokoju zabaw nic tam nie ma.
Nic nie ma.
No, co teraz?
I nic nie ma.
Co teraz?
Nie wiem. Dzwonimy do stolarza. Klientka niezadowolona, powiemy, że trzeba rabacik, no.
Rabacik. Jeśli nas stolarz ogląda, to faktycznie potrzebny nam jest rabat.
Rabacik.
Rabacik.
E, No, co mogę ci powiedzieć na pocieszenie, że na pewno się wprowadzisz na Boże Narodzenie.
Aha.
Ale nie wiem, czy w tym roku.
Idealnie. Dzięki, dzięki.
Tu są szafy.
Okej, e, przyjechaliśmy tak, przyjechaliśmy do IKEA, musimy kupić kilka rzeczy.
O, tam jest fajnie.
Tam jest ta szafa, którą chciałam. Słuchajcie, jest bardzo fajna szafa, tania. Ona chyba kosztuje 370 zł.
Tylko, że trochę taka niziutka. Właśnie ja myślałam, czy kupić taki wieszak na ubranie, za chwilę wam pokażę, albo dwie takie szafy.
Nie ma sensu tylko.
No, ta też fajna szafa, ale później nam się po prostu ona nie przyda. Ta w sumie też przez internet wyglądała trochę inaczej na stronie, a tutaj patrzę, nie, tak jakoś słabiutko niestety.
Zobacz ta na droższa, ale zobacz ile błędy są. Tu, tu drzwi, tu, tu.
No, tak nierówno widać.
Zobacz, chodź tutaj.
Mhm.
Zobacz tutaj.
Tak.
I tu. To znaczy na stałe tam.
No.
To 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 jest.
No właśnie, więc chyba lepiej.
Oni muszą przyjść do mnie, żeby poprawili.
Tak, czyli musimy po prostu jednak zamawiać od stolarza, tak?
Nie, muszę sam robić.
O!
Ja muszę sam robić, bo nie ufam im. Zobacz, jak taki praca.
I z czego to będziesz robił?
Z palety tam mam paletę w domu.
Mamy palety w domu. Dobra, idealnie. Ale słuchajcie, y, ze stolarzami jest taki problem, że naprawdę się czeka na to bardzo długo.
Mm.
Chociaż my mamy takiego fajnego stolarza, fajnego stolarza, na ile się da. On robi naprawdę dokładnie i te meble są e, ładne, dopieszczone, ale czeka się naprawdę bardzo długo.
Zobacz, proszę zobacz, zobacz.
Dobra.
Zobacz tutaj. Zobacz.
Nie tylko ja, widz, widzowie też.
Zobacz. Tak.
I dlatego ja też nie lubię tej jakości IKEA. Ok, pościel mogę kupić jakieś, właśnie teraz chcemy wieszaki takie kupić, y, takie stojące wieszaki po prostu metalowe, żeby to mieć po prostu czasowo. Jakieś takie mniejsze rzeczy do domu, tak, fajne są z IKEA, ale mebli ja naprawdę nie lubię. Ani y, kanapy bym tutaj nie kupiła, ani w sumie szaf, szafkę, szafkę jedną mamy. Pamiętasz, którą ty składałeś dla Eliaska i ona mi się naprawdę bardzo, bardzo nie podoba.
I wiesz dlaczego ty mówiłeś przeze mnie? To nie przeze mnie, zobacz teraz. Ja widzę teraz ten.
Antyreklama IKEA w IKEA. Ale jedzenie mają dobre, e, takie różne mniejsze rzeczy też mają dobre, ale no z meblami jest różnie, naprawdę różnie.
Nie.
Słuchajcie, też chciałam taki regał kupić dla Eliaska i dla tych wszystkich zabawek. No i nie jest dostępny niestety w Łodzi.
Pokaż. Mam pokaż.
Taki fajny. On nie stoi, wiecie, tak całkowicie na podłodze, tylko ma takie nóżki i to mi się spodobało bardzo. Zeszliśmy, zeszliśmy na dół. E, Muszę kupić sobie pudełka. Są tylko, zobaczcie, różowe, szare. Białych nie ma. Chciałam jeszcze białe mieć.
To biały.
Co?
Tu biały, ciemny biały.
To jest białe?
Tak?
Na pewno?
A co?
Mysio, to jak ty wtedy różowe konwersy kupiłeś i byłeś pewny, że są białe. A jeszcze jaki to jest kolor?
A co tu jest?
No jasno różowy.
Okej, różowy. Majusia, jaki to jest kolor?
Biały.
No widzisz?
Serio?
Tu już mam swoje Widzisz?
Maja! Maja!
On nie kłamie.
To jest różowy kolor.
Kolor.
Jaki to jest kolor?
Powiedział kolor.
Kolor!
Aisza, widziałaś? Możesz taki organizer? I jeszcze to. Tak? Będziesz miała, póki co i tak nie wiem, kiedy będziesz miała stół, więc ci się przyda akurat. Mamy wieszaki, mamy pojemniki, mamy też e, takie wieszaki metalowe. My się już chce pędzić do kasy, a ja wciąż nie wiem, czy wszystko kupiliśmy.
Wszystko kupiliśmy.
Jedziemy na trzy, cztery wózki. Raz, dwa, trzy, cztery.
Poszła do Rossmanna?
Mhm.
A? Mama i poszła do Rossmanna.
Tak, po chusteczki mokre.
Mama, ja...
A ty, a ty kupiłaś węża. Słuchajcie, przyjechaliśmy na budowę. Dotarła też do nas e, sofa.
Alo?
Tu jest sofa. Niestety ten pokój póki co wygląda właśnie tak.
A dlaczego kanapa nie jest różowa?
A zaraz zobaczysz. Za chwilę umyję tu podłogę i będą niewielkie, niewielkie, ale zmiany. Chciałam umyć podłogę, ale się okazało, że wiadra nie ma, ale mam nocnik i gorącą wodę. Pora ta kanapa, nie? Na pół pokoju.
Mama, dlaczego ta kanapa nie jest różowa? Przecież mówiłaś,
Co ja mówiłam?
co będzie różowa.
Że będzie różowa? Ale to ona jest różowa, to jest taki brudny róż.
Co, brudne?
<laughs> brudny róż.
Dlaczego brudny?
tak się mówi. Co się dzieje? Aisza.
Zablokowaliśmy się tu.
<laughs> I że ciągnie Eliaskę. <laughs> Właśnie tu już mamy naszą sofę. I wychodzi na to, że póki co to jest właśnie nasz jedyny taki czysty, najładniejszy pokój. Gdzie... I tutaj w sumie też możemy już nocować.
Kończymy już na dzisiaj. Dziękujemy bardzo, że byliście dzisiaj z nami. Życzymy wszystkim miłego dnia i do zobaczenia do kolejnych vlogów. Pa, pa!